Cześć, z tej strony Marcin Gamer, GAMES4ANDROID.PL. Dzisiaj mam dla Was grę pod tytułem MANUGANU 2. Tym z Was, co śledzą kanał na YouTube albo stronę internetową, na pewno mieliście okazję się spotkać z pierwszą częścią. Właśnie niedawno została wydana druga część, co na pewno ucieszy fanów serii. Tak naprawdę zagrałem dopiero pierwszą misję, więc niespecjalnie Wam się tutaj jakoś wypowiem. Wejdziemy standardowo w opcję, zobaczymy, czy jest polski język, jak zwykle pewnie nie będzie. Co oczywiście jakoś super mocno nie przeszkadza, bo gra jest na tyle prosta, że można sobie tutaj poradzić bez znajomości nawet angielskiego. Zobaczmy, co tutaj w grze dla nas przygotowano. Zagram drugą planszę, bo pierwszą udało mi się już przejść. Na pewno to, co wielu z Was się spodoba i mi zresztą też się podoba, to grafika. Ona jakoś tutaj mocno zmianie nie uległa w stosunku do pierwszej części, przynajmniej tak mi się wydaje na pierwszy rzut oka. No ale wygląda na pewno fajnie i zdecydowanie może się podobać. Jeżeli chodzi o jakieś nowe rozwiązania, jeżeli chodzi o sterowanie, to na daną chwilę tyle, co zdążyłem zauważyć przez tą pierwszą misję, no i teraz drugą. Póki co wszystko opiera się na tym, że wciskamy głównie jeden przycisk podskoku. Może w późniejszych etapach gdzieś tam będzie troszeczkę trudniej i będzie się trzeba trochę bardziej postarać. Jak widzicie, początkowe misje tutaj specjalnie jakichś problemów nie nastręczają, nie ma najmniejszego problemu, żeby tutaj sobie poradzić z przejściem poziomu. Jedziemy poziom trzeci, zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądało. Kolorowa grafika na pewno w dużej mierze przypadnie młodszym graczom, ale myślę, że i starsi będą się tutaj w to chętnie zagrywać. Zwłaszcza, że gra jest dostępna nieodpłatnie, tak jak pierwsza część. Oczywiście ewentualnie, jeżeli byście się chcieli pozbyć reklam między poziomami, to jest taka możliwość, możecie sobie tam wykupić odblokowanie reklam. Oczywiście też jest możliwość wydania paru złotych w sklepie, przynajmniej z tego, co zdążyłem zauważyć w opisie gry Google w Play Store, chociaż na razie nie widziałem specjalnie tutaj. Ha, proszę. Na razie nie widziałem specjalnie możliwości. Okej, no dobra. Zaczynają się schody. Trzeba troszeczkę bardziej czujnym być.
No niby trudno nie jest, a już udało mi się zginąć dwukrotnie. Tych wszystkich monet też nie zebrałem, więc jakoś <laughs> jakiegoś szałowego wyniku tutaj nie zrobię. Ale nagrywam standardowo tylko po to, żebyście zobaczyli, że coś fajnego, ciekawego się pojawiło ponownie w sklepie. I mam nadzieję, że tą funkcję ten filmik spełni bardzo dobrze. Dobra, postaram się przejść jeszcze tutaj te wahadło i na tym filmik zakończymy. No drugiego niestety się nie udało. Wbrew temu, co mówiłem, że jest bardzo proste, jak widać niekoniecznie mi tutaj udaje się przejść tą grę tak jakbym chciał podczas nagrania. No ale tak jak mówiłem, nie po to ten filmik nagrywam, żeby tutaj szlifować swoje możliwości w poszczególnych grach, a po to, żeby wam pokazać, że coś ciekawego się pojawiło. Dobra, to by było tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że to krótkie info na temat gry przypadnie wam do gustu. Oczywiście, jeżeli filmik się spodobał, to lajkujcie. Jeżeli macie jakieś obiekcje, komentujcie. No i oczywiście wdzięczny będę za wszystkie udostępnienia, ewentualnie jeżeli wam się film podobał, dobrze będzie. Jeżeli go udostępnicie, pozwoli mi to troszeczkę może rozwinąć jeszcze kanał. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.